Siemaneczko, z tej strony DYNIUU, witam was w kolejnym odcinku. Kolejne kontrakty wlatują na kanał. Lecimy z tymi kontraktami, lecimy, lecimy. Mam teraz przygotowane 10 skinów, oczywiście z kolekcji Nuke, jak jesteście już w stanie zobaczyć, kolekcja Nuke 2018, niebieskie skiny, stan minimal wear, czyli lekkie zużycie. Leciutkie zużycie, są to skiny, które mają bardzo niski float, malusieńki float, już wam pokazuję, jaki float wybierać, tak jak ostatnio, 0.08, najlepszy float na zrobienie skina, który będzie później w Factory New. Jaki skin robimy? Robimy skin Glock 18. Ostatnio próbowałem na niskich procentach, na 20%, teraz mamy dokładnie 33,3% na dostanie Glocka 18 nuklearny ogród. Słuchajcie, ten Glock 18, zielony, przepiękny Glock. Po prostu cudo, cudo. Chciałbym pograć takim Glockiem, dlatego robię teraz kontrakt. Mam nadzieję, że poleci w stanie Factory New, dlatego używam tych skinów. Lekkie zużycie, użyj do kontraktu z bronią. Pakuję wszystko jak leci, 10 szybko skinów, szybkie odcinki, szybkie łapki w górę, szybkie komentarze, szybkie suby i szybkie skiny do zdobycia, gotowe do wymiany, leci Glock. <sighs> Damn! Niestety. Jeszcze lekkie zużycie. Jakim cudem? Jakim cudem? Pewnie zrobiłem misklika i kupiłem złego skina. Nie wierzę w to. Nie, nie wierzę. Aż sprawdzę. Sprawdzę historię zakupów. Prawdopodobnie wybrałem jakiegoś skina, który miał zbyt wysoki float, dlatego mi poleciało lekkie zużycie, a nie Factory New. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapki w górę i suby i piszcie w komentarzu, czy robiliście ten kontrakt i czy wam siadło Glock 18 nuklearny ogród. Piszcie mi, bo jak wam siadło, to będę próbował jeszcze kilka razy go zdobyć, bo ten Gloczek, który tutaj jest w tej kolekcji, jest naprawdę spoko. A ten Mac prawdopodobnie coś z nim zrobię, jeszcze zobaczę. Pamiętajcie zostawiać komentarze. Trzymajcie się, elo, do zobaczenia na kolejnym odcinku.